Jeśli są zaznaczone, zgłaszający projektant musi, musi wskazać, które są do wycinki i na jakim i ilość tych drzew.
Wskazuje które? Mhm.
Decyzję dostaje od prezydenta.
Mhm.
Prezydent wyraża zgodę na ilość, grubość. Każde drzewo musi być przez ochronę przedstawicielem ochrony środowiska.
Kiedy będzie pani miała tę decyzję, to ja... To, to się...
Przedstawiciele. Oni mają dokonać od, odbioru.
Nie ma.
Takiej procedury na pewno.
Ja się odezwę i będziemy, i będziemy szukać, będziemy szukać haczyków.
Chodzimy tutaj, przychodzimy tu codziennie, bo to jest tak wspaniałe miejsce odpoczynku.
Czy, bo moim, bo moim zdaniem tu nie wszystkie drzewa były zakwalifikowane do wycinki.
Ci, którzy mają pieski, przychodzą z pieskami. Poza tym mało. Jeżeli kogokolwiek, jeżeli ludzi interesują zwierzęta, to tu mają cudowne miejsce do spotkań, bo tu nawet zające przychodzą.
Może były wycięte mniejsze, wszystkie drobne lub tam na nasypie, natomiast te grube, duże, dalej idziemy w dęby.
I pod mój karmniczek, który troszkę jest dalej, pewnego razu jabłuszka, które zostawiam dla kosów, właśnie zostały sprzątnięte ze skórkami, co mnie zdziwiło, a ja patrzę, a są właśnie ślady żerowania zajączka.
Tak, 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 tak. Serdecznie dziękuję.
Tu bażanty się lęgną w pobliżu. O, bażantów jest dużo.
Wiedzieli o drugiej, że państwo przyjadą.
To jest nasz żywotny interes.
I, I tak dziękuję pani serdecznie. A pani to jest w ogóle na rękach będę nosił. Jak panią w parku spotkam, to
Proszę pana, może mnie pan codziennie spotkać teraz nawet, bo ja chodzę do karmników i, i do, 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 dostarczam jedzenie, bo jest za mało kochać ptaki, trzeba jeszcze o nich pamiętać.
dostarcza pani to. Rozumiem. Zimą dbać, ma pani rację. Ma pani rację.
Ale nie jest